Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy gminy Niechanowo, powiatu, chcielibyśmy Państwa uprzejmie, chciałbym także Państwa prosić uprzejmie o wsparcie dla naszych sąsiadów, naszych braci ukraińskich. Jest z nami koordynator, która przyjechała bezpośrednio właśnie z Ukrainy i powie kilka słów, jakiej pomocy nasi sąsiedzi oczekiwaliby i co możemy zrobić, aby im pomóc. Proszę.
Mam na imię Halina, przyjechałam z Kijowa. Jestem przedstawicielem od województwa, od Urzędu Kijowa i Kijowskiego województwa całego kijowskiego. Przyjechałam w takiej sprawie jak koordynator z Ukrainy. Przyjechałam do Was. Dzięki, że jest taki koordynator jak Marek, mogła tutaj do Was przyjść i dziękuję wszystkim, którzy gdzie jestem w tym miejscu. Dziękuję całej Polski i bardzo proszę, jeżeli taka jest możliwość, pomoc naszym wojskowym i wszystkim, którzy tam stoją, żeby nie było tej wojny, żeby to wszystko się czym szybciej skończyło.
Dziękuję.